No czemu taka podekscytowana jesteś? Co się dzieje? Mm, idziesz na randkę. Ale nie byłaś jeszcze niedawno w związku z Bartkiem? Aha, zerwaliście. Ja ci mówiłem już pół roku temu, że zerwiecie. Słuchaj, pokaż mi profil tego gościa, a ja ci już powiem, czy coś z tego będzie, czy nie. Mnie wystarczy jedno spojrzenie na bio, na zdjęcie i ja już ci z góry mogę powiedzieć, czy wróżę jakąś przyszłość. No to nie jest żadna magia, to się nazywa intuicja. Ja mam bardzo silny szósty zmysł. Każdy chłopak, z którym randkowałeś, a ja ci mówiłem, że zerwiecie, to zerwaliście. No ja nie jestem jasnowidzem, ja po prostu jestem realistą. I ja znam życie. Ja znam facetów lepiej niż ktokolwiek inny. Sam jestem facetem. No i też randkuję z, face- z facetami, więc ja znam płeć męską z każdej strony. Mhm. Dobrze, daj mi telefon. Dawaj telefon, kochana. I my już przyjrzymy się temu jegomościowi. Ja ci powiem, czy on jest dla ciebie dobrą czy złą partią. Okej. Tinder, Srinder, Binder. Otwieramy. Święty Mikołaj, ale sobie znalazłaś partię. Ale nie sądziłem, że ty lubisz takich szerokich, wiesz? To nie jest fat shaming. To nie jest fat shaming. On zaś robi slut shaming. Patrz, w opisie ma napisane, że nie życzy sobie, żeby jego kobieta pokazywała nogi, ani ręce, ani jakąkolwiek część ciała. Chociaż jeśli zamieszkasz razem z nim w tej Laponii, z tego co widzę, tam są jakieś takie zimowe pejzaże, to raczej i tak nie będziesz miała szansy niczego pokazać, bo będziesz otulona pięcioma warstwami ubrania. Ale dla mnie to już i tak jest red flag, że on takie coś tam wpisuje w opisie, jakby to jest twoje ciało. A jeśli ono jest seksualizowane przez kogoś, to nie jest to twoja wina, tylko wina osoby, która postrzega cię jako obiekt seksualny, a nie jako człowieka. Możesz tutaj pokazywać ręce, nogi, nawet cycki na wierzchu, ale to nikomu nie daje prawa do tego, żeby mm, wykorzystać cię. Tak to powiedzmy wprost. Tak. Mhm. No. Kochana, dobra, to już, to już dla mnie jest red flag. On w ogóle jest jedną wielką, chodzącą czerwoną flagą. Czy on ma jakiekolwiek inne ubrania? Czemu jest ciągle ubrany na czerwono? Lubi się wyróżniać? Kontrowersyjny. Na pewno mu się spodoba twój telefon, bo też masz w takim kolorze. Co ma napisane dalej? Kinky. Mm.
No wiesz, co to znaczy. Ale powiem ci, chyba jest bogaty, bo ta jego rezydencja w Laponii jest dosyć duża. Tylko on mieszka z dwudziestoma innymi facetami, z elfami w dodatku. No jeśli tobie to nie będzie przeszkadzało, no prawdopodobnie w razie jakiegoś większego związku, to wtedy ty będziesz pewnie się wprowadzała do niego. No proszę ciebie. No i zobaczmy, co on tam ma jeszcze dalej. Ale ma zaprzęg, ale ma sanie. To są chyba Lamborghini, wiesz? Albo Citroen. Fajne, takie lakierowane, dębowe. On kurwa cały świat zwiedza. I to będziesz z nim podróżowała po wszystkich kontynentach. To może być naprawdę fajne życie. Super sztukę sobie znalazłeś, wiesz? Bo zobaczmy, co ma jeszcze w opisie. Jeśli będziesz grzeczna, pokażę ci swojego wora. A że wór na prezenty? No nie wiem, bo dał taką emotkę z mrugnięciem i to trochę było dwuznaczne, ale ma napisane, że jest kinky. No. Dobra, zobaczmy, co tam jeszcze jest dalej. Woli dawać niż brać. Dla mnie to wszystko brzmi dwuznacznie. Powiem ci, nie wiem, czego czasem nie widziałem na Grindrze, wiesz? No, wygląda jak taki typowy stary niedźwiadek z Grindra. No, powiem ci, coś mi w nim nie gra, wiesz? A to idziecie na randkę kiedy? Dzisiaj. O matko, za ile? Za pół godziny. No ciebie chyba pojebało. No dobra, kochana. On mi się nie podoba. Ale na pewno chcesz na tę randkę iść. Ja ci mówię że z góry, że nic z tego nie będzie, wiesz. On jest starszy. On mieszka w innym świecie, on nie mieszka w Europie. Tylko gdzieś na drugim krańcu bieguna. Wiesz, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. On może nie znać naszych obyczajów. No ja wiem, że on podróżuje po świecie. To może jednak ma znajomość naszej kultury, ale no nie wiem, wiesz, ta broda taka długa, ja nawet nie wiem, czy on ją myje. Bo o taką brodę trzeba dbać. Dlatego ja nie, ja nie mam brody, bo ja bym wiedział, że nie miałbym czasu, żeby o nią dbać. No ale dobra. Jak chcesz iść na tę randkę z nim, chcesz iść? No dobra. To ja ci zrobię makijaż, okej? Bo ja się na tym znam lepiej niż ty. Dobra, to robimy makijaż. Na początek oczyszczę ci twarz, wiesz? Bo widzę, że tam masz jeszcze jakieś resztki podkładu.
A to jest wczorajszy makijaż, tak? Byłaś na imprezie? Beze mnie? Okej. Myślałem, że się przyjaźnimy. Ale spoko. Mhm. No nie, no dobrze. Ale pamiętaj, że robię ci makijaż po raz, po raz ostatni. I już nie będę, nie będę ci doradzać w sprawie chłopaków, ani w jakiejkolwiek innej sprawie. Jak się znowu pokłócisz z rodzicami, to nie będziesz tutaj spała. Nie ma takiej opcji. Zawsze na imprezy chodzimy razem. Pamiętaj. Ja cię zapraszam na każde moje wyjście. Mhm. Okay. Pięknie. No. No i super. Ach, nałożę ci teraz bazę pod makijaż i przejdziemy już do faktycznego robienia twojego zarąbistego looku. Dobrze. Na początek na nosek, tutaj na policzki i na czoło. Mhm. No i wklepujemy. Perfekto. Mhm. Jejku, przestaniesz już tak się wiercić i... Ja wiem, że jesteś podekscytowana, ale ja ci mówię, że i tak nic z tego nie będzie. Z iloma, z iloma już ci tak mówiłem, z pięcioma. I zawsze, czy to po miesiącu, czy po pół roku, czy nawet po dwóch latach, pamiętasz jak było z Mateuszem? To było takie piekło, dzwoniłaś do mnie co noc zapłakana. A ja specjalnie dla ciebie wszystko rzucałem i się zajmowałem tobą, więc wiesz. Pamiętaj o tym, pamiętaj o tym. Ty, jak ci ten święty Mikołaj złamie serce, to potem do mnie nie dzwoń, potem do mnie nie dzwoń zapłakana o trzeciej w nocy, żeby ci pomógł. Okej? Dobra. Ale teraz jest, jest ważniejszy dylemat. Który podkład? Taki? Taki? Może taki? A może trumecz? Wiesz co, nie wiem. Ech. Trochę ci ta opalenizna z wakacji na Malediwach zeszła, to może ten jaśniejszy podkład? Ale to życie jest takie przewrotne. Jeszcze niedawno byłaś z Bartkiem na Malediwach, a teraz być może do Laponii polecisz z tym starym dziadem. Ja go nie obrażam, no ale wiesz, wiesz, wiesz jak wygląda. Ile on może mieć lat? Bo on nie ma podanego wieku. Nie wiedziałem, że tak można nie podawać. No i oczywiście nie wziąłem tego gąbek. Ja ci to wklepię rękami, okej? Nie obrazisz się na mnie. Tak, my się znamy jak dwa łyse konie.
No. Ja wiem, wiek to tylko liczba. Ale wiesz, tak samo mówią pedofile. Więc ja bym się zastanowił. Wiesz? No. Ładnie jest to rozprowadzone. Ty masz też fajną cerę, więc to się łatwo i gładko e, wsmarowuje w twoją skórę. Dobra, teraz korektor. Oczywiście korektora też nie wziąłem, ale chyba nie mamy co korygować, nie? No jest okej, podkład. My miałeś tam takie małe zaczerwienienie, chyba ci naczynka postrzelały, ale, ale zostało to za, za, zakamuflowane już podkładem. On ma bardzo fajne krycie, więc... Mm, to co? Może jakiś róż na policzki ci damy? Dobra. Ja mam taki róż, ale on jest dosyć słaby. Ja lubię sobie zamiast różu to nakładać na policzki ten cień do powiek. On ma taki fajny, intensywny kolor. Ja ci zaraz pokażę, jak to wygląda. Naprawdę mocny. Ja go teraz mam na sobie. No. Uwielbiam takie wypieki na twarzy mieć. Tak, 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 tak. Mhm. Jak ci się to podoba? No. Chociaż jak tam polecisz z nim na ten biegun, o ile polecisz, no to wtedy będziesz miała takie naturalnie. Ja nie wiem, jak ty, kochana, wytrzymasz. Pamiętasz, jak byliśmy rok temu na morsowaniu? Nawet nie było minusowej temperatury, było pięć na plusie. A ty nawet palca nie mogłaś zanurzyć w tej wodzie. Krzyczałaś na cały głos, a będę miała hipotermię, będą mi zaraz odkrajać palca. Bitch, please. Bitch, please. Ja nie wiem, czy to jest dobry, czy to jest dobry pomysł. Ja nie wiem, czy ja tutaj się nie przyczyniam do zbrodni. Nie wiem, czy ci powinien pomagać. Może ja ci powinien tutaj zamknąć ze mną i nie pozwolić ci iść na tę randkę. Dobra, dobra. Jakby nie będę za ciebie decydować, ja tylko mówię, co ja myślę, nie? Mhm. Okej, dobra, co my tutaj jeszcze możemy zrobić? No coś z oczami. Jak on jest taki mroźny chłopak, to może zrobimy taki śnieżny make-up. Co ty na to? Hmm? Pobawimy się kolorkami.
Nie wziąłem tych malutkich pędzelków, no to to też palcami nałożę. Ja myślę, żeby połączyć ten jaśniejszy z tym ciemniejszym i zrobić takie fajne przejście. Okej, dobra. Dobrze, dobrze. I jeszcze mam biały eyeliner i ci możemy tutaj na powiece tak, takie śnieżynki zrobić, wiesz, to będzie też dobrze wyglądało. I też na policzkach takie piegi. Białe, śnieżne piegi. No. Nie będziesz wyglądała jak na jasełka, proszę ciebie. Że zrobimy to dojrzale, kobieco. Tak. Dobra, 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 dobra. Oho. Świetnie. Dobrze, to teraz wezmę tego białego eyelinera. Nie eyelinera, tylko... Tak, eyelinera. Mhm. Mhm. Dobra. I teraz zrobimy ci tutaj jedną śnieżynkę. Zrobimy ci jedną śnieżynkę, jedną śnieżynkę, jedną śnieżynkę. Wyszła trochę koślawo, ale on tego nie zauważy. Taki dziadyga stary z okularami to pewnie nawet nie dowidzi na więcej niż pół centymetra. Przepraszam, że taki cięty jestem na niego, ale ja ci mówię, on jest chodzącą czerwoną flagą. Więc mnie... Ja już na niego jestem negatywnie nastawiony, przepraszam cię. Ale to bio. Nie wiem, on mi wygląda na takiego konserwatywnego szowinistę. I jeszcze w dodatku zboczonego. To najgorsze połączenie. Okej, i tutaj śnieżka, żeby była w miarę równa, w miarę równa, to druga śnieżka. Mm. Okej. Nie wyszło najgorzej, nie wyszło najlepiej. Wyszło jak wyszło. Dobra. A i chciałem ci jeszcze zrobić te białe piegi. Będzie to fajnie wyglądało, wyglądało na tych różastych polikach. Teraz je przyklepię palcem, żeby to lepiej wyglądało.
Mhm. Good. I ten. E, mówisz o rozświetlaczu. Nie mam rozświetlacza, ale wiesz co? Mam tutaj taki biały cień w tej palecie. On jest lekko błyszczący i to może być dobry zamiennik rozświetlacza właśnie. To damy ci na nosek. Niestety bronzera nie mam, więc będziemy musieli się obejść bez tego na podbródek. I tutaj troszkę na czółko. No, błyszczysz się jak bombka na choince. Ja już bardzo czuję świąteczny klimat. Ty już chyba też, skoro się umawiasz ze świętym Mikołajem na rendezvous. No i teraz będziemy ci musieli to ładnie przypudrować. Jingle bells, jingle bells, mm-hmm. Ta, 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 ta. Guten Tag, ich bin der Nikolaus. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, guten Tag. Guten Tag, ich bin der Nikolaus. Guten Tag, guten Tag, guten Tag. Mm-hmm. Mm-hmm. No i dobrze. I spsikamy to mgiełką, która powinna ten makijaż utrzymać nawet na całą podróż na saniach dookoła świata ze świętym Mikołajem. Ale na pierwszej randce chyba cię nie zabierze. Nie wsiadaj z nim do sani na pierwszej randce. Nie można wsiadać facetowi do sań na pierwszej randce. To jest niebezpieczne. Nie słyszałaś o tym? Ostatnio mówili na T V N-ie. To było w sobotę wieczorem. Jedna laska, osiemnastoletnia, wsiadła kolesiowi z Olsztyna do sanek i ją gdzieś tam wywiózł, kurwa, nie wiadomo gdzie, i do teraz się nie znalazła, więc bądź ostrożna, okej? No. Dobra. <clears throat> Zamknę ci, Boże, zakryję ci oczy, żeby ci nie psiknąć do oczu. Logiczne.
Okej. No i co? Jeszcze jakoś możemy dopełnić ten look? Nie wiem. Jak myślisz? Mogę ci założyć uszy i poroża. Poroża? To są poroża? Poroża renifera. Tylko nie wiem, czy to nie jest trochę kinky, ale on jest kinky, więc jemu się to spodoba. Mi się wydaje, że on jest furasem, wiesz? I w szczególności upo- upodobał sobie renifery, więc będzie dobrze. Okej, zakładam ci to, zakładam ci to, okej. Że porówniutko, pięknie. Mm. Pięknie ci te poroża wystają do góry. Wow. Dobrze, kochana, oddaję ci ten telefon. Tak, bądźmy w kontakcie cały czas. Jakby co, to poślij mi sygnał S O S i ja wtedy cię uratuję. I nie wsiadaj do jego sań na pierwszej randce. Na drugiej może już tak, ale nie na pierwszej, taka jest reguła. Więc jakby bądź bezpieczna, baw się dobrze. Masz ten gaz pieprzowy przy sobie, no to mu wtedy pieprzniesz w oczy. Bo faceci bywają różni. Faceci bywają niebezpieczni. Ja wiem, not all men, not all men, ale jednak jak już coś się wydarza, to są mężczyźni, a nie kobiety, więc na ogół, w większości, w większości przypadków. Więc bądź ostrożna i baw się dobrze. Mhm. Pozdrów. Nie rozmazałem sobie makijaż, Boże. Tak jest zawsze. Pozdrów świętego Mikołaja ode mnie, okej? No. To ten. Papatki. Pa, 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 pa. Papatki, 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 papatki.